Siemanko, dzisiaj z pracy, z autobusu na ulicy Browarnej. Zaglądają mi tu wronki. To jest, o jest. To jest właśnie wrona szara. Chyba ktoś się dokarmia, bo tylko podjechałem i od razu do okna przyleciały. <laughs> Szukają coś pod liściami. O. Bardzo mądre stworzenie. Na niektórych pętlach właśnie są takie, można powiedzieć, troszkę oswojone. Kierowcy im dają jakieś resztki pewnie, dlatego tak się zachowują. Cwaniaki. To coś znalazła chyba. Nasłuchuje. No tamta już w koszu grzebie. Jest tu ich kilka sztuk. Aha, zobaczcie. Nie, ty mi tu uciekłeś, dobra, tu jesteś. Ta już sobie grzebie w koszu, już wyciąga jakieś śmieci. No niestety, odwrzucamy odpadki do kosza i zwierzęta sobie korzystają z tego, aby przeżyć po prostu te ciężkie chwile. Mrozek jest dzisiaj w Warszawie -1. No, tak samo jak wróble <laughs> na dworcu wschodnim dają sobie radę, tak samo no, wrona. O tych wróblach szkoda, że nie nagrałem filmu, bo naprawdę jak w te upały podjeżdżałem autobusem i skraplała się właśnie woda z klimatyzacji, to wszystkie podlatywały i spijały tą wodę. Także to było coś niesamowitego, jak one sobie się nauczyły tego po prostu. No dobra. My ich tu karmić nie będziemy. O, już jakiś kawałek chlebka znalazła.
Sami dzisiaj w czwartki nie jem. Mam taką zasadę, że w czwartki, już trzeci czwartek w sumie idzie, że czwartek tylko piję wodę, przyjmuję płyny, o. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam z Warszawy. Cześć, Wronka.